Mówiłem wam, że nie chcę jechać w to miejsce.
Ale...
Ej, wyłącz kamerę!
Ale to jest tak pięknie.
No już wyłączam.
Chyba się zgubiliśmy.
Naprawdę.
Tutaj weszliśmy do lasu.
A gdzie mamy iść?
Tutaj jesteśmy.
Czyli musimy się wrócić.
Okej. Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Dzień dobry.
Jak dojść do tej chatki? No, tu, gdzieś tutaj.
Idzie pan prosto i potem w prawo. Prosto i w prawo. I na, ale na pewno pan pójdzie do domku, ale na pewno. Na pewno pan pójdzie do domku, na pewno. Na pewno, na pewno.
Wiesz co? Nie wiem, nie wierzę coś temu facetowi.
Źle mu z oczu patrzy. Patrz.
Nie wiem, ja idę tak, jak mi ten gościu mówił.
Ale mapa wyraźnie wskazuje, że musimy się wrócić.
No ja też.
A po co?
Będziesz ufał osobie, którą y, dopiero zobaczyłeś?
Tak?
No nie.
Wcale nie wygląda przyjaznie.
No nie wiem.
Może mógł cię po prostu okłamać.
To wy róbcie co chcecie, ale my idziemy tak, jak mapa wskazuje.
Nie wiem, jak chcesz. Nie wiem.
Wiesz co, jakiś dziwny ten facet, wyszedł tak z lasu.
Chodźmy dalej.
Nie.
I nie wiadomo, kim on w ogóle jest.
Nie wiem, nie wydaje mi się, żeby mieli rację.
Co to było?
Nie wiem. Wiesz co, to nie, to nie brzmiało za przyjaźnie. Boję się.
Patrz, e, z ta buda, a tam kamera z mapą.
Po co tutaj to zostawili? Nie rozumiem.
Patrz.
O nie, o nie, ja się boję. O nie, co zrobili?
Lepiej stąd uciekajmy.
O matko, o matko, zaczekaj, ja już nie mogę.
Zosia, chodź.
Nie mogę już, poczekaj sekundę, no proszę cię.
Chodź. No chodź.
No dobra, już idę, już idę.
No.
O matko. O matko.